Siemaneczko wszystkim, jestem Spajki i witam was w takiej krótkiej super relacji z super meetupa zrobioną przez super Adwe i super dealerka. E, Zapytacie pewnie, kiedy się to odbyło. Odbyło się to dnia dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Wszyscy spotkali się przed Multikinem w Złotych Tarasach. O, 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 o gdzieś tutaj, tutaj macie pokazane. No właśnie, tak ładnie, ładnie. No. Zapytacie pewnie jeszcze, kto tam się taki pojawił. No jak wcześniej wspomniałem, był diler, był Adwe. Pojawił się także Naruciak, co było fajnym zaskoczeniem. Poza tym jeszcze był Digi, nie, z Digim nie mam zdjęcia. Był jeszcze Urban, nie, z nim też nie mam zdjęcia, bo, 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 bo to Urban. I parę innych osób, byłem ja. <laughs>
What's up, world? Poppin' with C C Mixter, it's your boy Jeff.
No dobra, dobra, ale jeszcze pytanie, co takiego tam robiliśmy?
What's up, yo world? It's Jeff
No więc to były autografy, zdjęcia, gadanie.
C C Mixter.
Yy, następnie, następnie, następnie tak po jakimś trzydziestu minutach poszliśmy sobie dalej i ze Złotych Tarasów poszliśmy pod Pałac Kultury. Yy, zdjęcie też chamsko, tak samo z, jak z Złotymi Tarasami to zajmowałem i ono jest jakieś nie na czasie, ale mniej więcej w tym miejscu. I co robiliśmy pod Pałacem Kultury? No więc tam również były autografy, zdjęcia, gadanie. I po jakiejś godzinie to się wszystko skończyło. No i dobra, wiem, ta relacja była po prostu super epicka z wybuchami, w ogóle byłem tam żywy cholernie podczas mówienia tego, co tam się działo. No i cóż, mam tutaj powiedzieć. No dobra, no po prostu miałem lenia i nie widziałem sensu tam nic nagrywać, to, to, to zdjęciowo to robię, a relacja jest super i, i, i ja zawsze robię relacje z takich rzeczy, więc, więc nie narzekać mi tu proszę. No. <laughs> No tak naprawdę po prostu spotkanie było krótkie, spontaniczne, trwało godzinę, było fajnie, można było pogadać, pośmiać się, osób było około pięćdziesięciu i to mimo wszystko można było jakoś spędzić przynajmniej choć tą godzinę. No więc dziękuję wam bardzo serdecznie za słuchanie, mam nadzieję, że chociaż trochę ogarnęliście, o co mi chodziło. Jeśli tak, to oczywiście łapkę w górę możecie zostawić, jeśli się podobało, komentarz, subskrypcję, jeśli uważacie, że jestem na tyle głupi, że, że chcecie mi wspomóc, no. I do następnych materiałów. Trzymajcie się, no i pa pa!